Wyjebało?
Na razie jest git, no.
Dobra, no zobaczymy. Teraz odpalimy Epika. Jeszcze wejdę sobie w Task Manager, zobaczę, czy kurwa tam coś w tle mi się nie odpaliło z dupy. To by mogło wypierdalać. No nie, nie mam nic takiego. W najgorszym wypadku po prostu dzisiaj sobie odpuszczę streama, sobie pogram.
Będziesz dłubał.
No nie, no nie będę długo, po prostu sobie pogram, a jutro sobie podłubię. Potestuję, sprawdzę, co się dzieje. Bo jest to dziwne przynajmniej.
No ale no to jest to, że nie wiadomo, co ten Vanguard tam narobił, nie?
No właśnie to jest to, że kurwa... Dlatego Valoranta się nie powinno grać. Ta gra jest dla... No. Dobra, w teorii jestem w tej grze.
Tak, różne ustawienia sprawdzałem.
Spoko. Dwójki. Ja sobie przy okazji zmienię autko. Garagę.
Dobranoc.
O.
Dobra.
Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. A jak to nie zadziała, to mam kopię obrazu Windowsa z przed czterech dni.
No, no to też ma sens. Ja też sobie porobiłem.
Se przywrócę po prostu jak coś.
A w czym?
O chuj.
Możemy się tak umówić, no. Podkleiła się. Zaraz ci dam.
Pierdoliło z tym. Może O B S-a muszę przeinstalować, jeżeli on powoduje mi te problemy.
Myślisz?
Słuchaj.
A weź po prostu usuń profil mikrofonu w O B S i stwórz go na nowo.
Właśnie też tak myślę, żeby to zrobić i usunąć filtry po prostu.
Tak. I sobie potestujesz, który filtr ci to coś robi. O, shit.
No ja zatrzymałem ładnie. Oni dziwni są trochę, co?
Cholernie.
Się wczyli i zaraz te tacze ich są takie se.
Kurwa.
Mike. Nic mu to nie dało. No Mike'a masz do wyjebania. Cały czas.
Włączę tego streama.
Usuń ten profil, mówię ci na razie.
Na razie to muszę włączyć streama.
Zobaczymy to. To da.